Hej, witajcie, jestem Ike i dzisiaj gramy w Happy Wheelsy. Oj, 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 oj. Aha. Super. TNT. W takim razie. No i co teraz? Musimy zrestartować level i lecimy od początku. Co się właściwie stanie, jak ja tego guzika nie nacisnę? Tylko tak, żeby mnie nastraszyć. Już bez kasy. Nie, fajnie. Łośti. No, kolców nie zauważyłem. Czyli nie mamy głowy. Spoko. Co tam nie mamy głowy? Wielkie Michał. Nie. Wow. O, nasze jelita. Super. Głowa na górze, jelita na dole, wszystko się pomieszało. Nogi na górze, ręce na dole, wszystko. Wszystko jest fajnie. Ha, belka. Nie tu chciała. A, to na tym ten guziczek polegał. No, to jednak dobrze, że go nie wcisnąłem. Pierwszym razem, bym nie wiedział. Ej, o, jest. Już nie mamy stopy i kasku. Świetnie się zapowiada. Ej, no, co jest? Tak, czyli rozumiem, że to koniec. Co on zrobił?
Czy zrobiłem... O, może mogę jeszcze jechać? Dawaj, dawaj, mój pojeździe. Dojedziesz. Wierzę w ciebie. No trudno. Restartujemy level. Tak, nie dam zobaczyć wam, jak wybucha to wszystko i jak się tutaj krwawi, bo chcę, żebyście zobaczyli, jak to przechodzę, a nie jak się wygłupiam. No dobra, czyli mamy stopy, mamy przedziurawioną głowę, fantastycznie. Super sprawa, nie? Przedziurawiona głowa, przedziurawione nogi. I rób se co chcesz. Czyli mamy stopy. Spoko. No jeszcze przejedź, przejedź jeszcze. Dasz radę, mówisz? Dobra. Ten level nawet mi się podoba. Gdybym go przeszedł, byłby jeszcze fajniejszy. Może. Już wiecie co? Może i nie. No jak? No, tak, dasz radę. U. Tak mówisz? No okej. Jeszcze mi tylko kilka minut nagrania. Dlaczego? Dobra. Ostatni raz to przechodzę. Trzymajcie kciuki. Ej, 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 ej. Okej, no to by było na tyle. Żegnamy się tutaj. O, szpagat. Ładnie. Dobra, żegnamy się z wami już. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli chcecie więcej Happy Wheelsów, to piszcie w komentarzach oczywiście, że chcecie te Happy Wheelsy. Ja postaram się je zrobić, także papa, cześć, siema.